Witajcie kochani we wtorek dwudziestego ósmego stycznia. Jakże cieszę się, że możemy być tutaj razem, że możemy zaczynać ten dzień właśnie w taki sposób, a nie od jakichś nerwowych krzyków, jakichś nieporozumień, tak jak ludzie czasami mają z samego rana, albo zaczynają czytać gazetę, zaczynają czytać wiadomości o tym, co się złego wydarzyło na świecie, bo oczywiście w gazetach są tylko same złe wiadomości. Ale my mamy dobre wiadomości, mamy dobrą nowinę i za każdym razem, kiedy otwieramy Pismo Święte, to ta dobra nowina nas zalewa, ona nas oczyszcza, ona nas wzmacnia, dodaje nam sił na każdy dzień i to jest po prostu wspaniałe. W Ewangelii Jana dwanaście czterdzieści sześć Jezus powiedział: ja przyszedłem na świat jako światło, aby każdy, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. Słuchajcie, to jest bardzo głębokie stwierdzenie. Jezus jest światłem. To oznacza, że kiedy nie ma Jezusa, to jest ciemność. Kiedy nie ma zrozumienia, jaki jest Bóg przez Jezusa Chrystusa, ponieważ Jezus wniósł pełne objawienie. Jezus powiedział, kto widzi mnie, widzi Ojca. Dopiero Jezus pokazał, na czym polega Boże Królestwo, w jaki sposób w niebie sprawy się mają, ale przede wszystkim pokazał, jaki jest Ojciec, jaki jest nasz Bóg, jaki jest Jego prawdziwy charakter. I z tym objawieniem przyszło światło na ziemię. Wcześniej była ciemność, panowała wszędzie ciemność, zupełnie jak przy stworzeniu świata. Ciemność duchowa, która od setek lat toczyła ludzkość, także ten obraz Boga był coraz bardziej zdegenerowany i ludzie przypisywali Bogu rzeczy, których On w ogóle nie robi. Mówili, że Bóg jakiś jest, a On tak naprawdę taki nie był. I dlatego Jezus przyszedł, żeby to wszystko odkłamać, odkręcić, żeby rzucić światło i pokazać, co jest prawdą. Żeby zwrócić uwagę, co jest istotne dla Boga. Dlatego, że system religijny, bez względu na to, jak wspaniały na samym początku by był, to później ma tendencję do tego, żeby się zniekształcać, żeby się degenerować, ponieważ ludzie coraz rzadziej słyszą Boga i dodają coś od siebie, zabierają coś i to wszystko się po prostu deformuje. Dlatego potrzeba jest, żeby patrzeć cały czas na Jezusa, żeby mieć właściwy obraz sytuacji, żeby wiedzieć, jaki jest Bóg i co jest najważniejsze w chrześcijaństwie, co jest najważniejsze w tym duchowym świecie. Kiedy czytamy Pismo Święte, ważne jest, żebyśmy czytali je przez pryzmat tego, jaki był Jezus, w jaki sposób Jezus traktował ludzi, w jaki sposób On się zwracał do innych, jakich rzeczy dokonywał, gdzie kładł akcenty, o czym mówił, w jaki sposób mówił. Jeżeli mamy cały czas przed oczami Jezusa Chrystusa, to wiemy, że taki jest Bóg, to wiemy, że to wszystko, co jest napisane w Starym Testamencie, również musi pasować do tego, jaki jest Bóg, ponieważ to jest ten sam Bóg.
I niektórzy ludzie mówią, dlaczego tak mocno się różni Stary Testament od Nowego? Właśnie dlatego, że w Starym Testamencie ludzie opisywali, postrzegali Boga przez jakiś pryzmat, przez pryzmat swojego doświadczenia, swojej kultury, swojego sposobu myślenia, a On był zdegenerowany. Kiedy przyszedł Jezus Chrystus, to powiedział, że jestem drogą, prawdą i życiem. Jezus pokazuje, jak naprawdę sprawy się mają. Dlatego musimy patrzeć na Jezusa, uczyć się od Niego i dopiero potem oceniać wszystkie inne sprawy. Dopiero potem czytać Pismo Święte przez pryzmat tego, co Jezus zrobił i jaki był. Być może w twoim życiu brakuje światła. Czujesz, że coś cię przerasta, że nie masz mądrości, że nie masz zrozumienia, pomysłu na to, żeby rozwiązać jakoś swoje problemy. Może czujesz, że błądzisz po omacku, że próbujesz różnych rzeczy, ale one cały czas nie wypalają, one nie działają. I dlatego potrzebujesz Jezusa. Dlatego ja też potrzebuję Jezusa każdego dnia, ponieważ też nie wiem, co mam robić. Nie wiem, na czym się koncentrować. Nie wiem, jak odpowiadać ludziom. Nie wiem, czy praca, którą teraz wykonuję, to jest tak na tyle ważna, że powinnam rzeczywiście się nią zajmować, czy to są tylko potrzeby mojego serca, czy też Bóg pokazuje mi coś innego. Każdego dnia potrzebuję światła, każdego dnia potrzebuję, żeby Bóg do mnie mówił, żeby oświetlał ścieżkę, po której idę, żebym nie, nie wpakowała się w jakieś niebezpieczeństwo, w jakieś sytuacje, które później będą nie do odkręcenia. Potrzebuję Boga, potrzebuję Jezusa, który będzie rozświetlał moje życie. On sprawia, że dopiero jak przychodzi światło, to wszystkie kolory zaczynają być widoczne, tak? Kiedy jest ciemno, kiedy jest noc, nie widzimy kolorów, nie widzimy szczegółów, widzimy pewne tylko zarysy. Jeżeli jest zupełnie ciemno, nie widzimy nic. Czasami mamy jakiś rodzaj światła, ale to jest jakieś odbite światło, tysiąc razy odbite, także tylko pewne zarysy widzę, nie widzę kolorów, nie widzę rzeczy takim, jakim one naprawdę są. Kiedy przychodzi Jezus do życia naszego, wkracza, jest jak słońce o poranku, zaczyna wszystko nabierać kolorów, zaczyna być ostre, wyraźne. Zaczynamy rozumieć, bo widzimy z daleka pewne szczegóły. Wiemy, że tam nie mamy iść, tylko mamy wybrać tą drogę. I dlatego potrzebujemy każdego dnia, żeby to światło rozlewało się w naszych sercach, żeby rozlewało się w naszym życiu. Drogi Jezu, my dziękujemy Tobie za to, że Ty jesteś światłem naszego życia, że każdego dnia możemy korzystać z Twojego świata, że możemy zbliżać się do Twojego światła i też w tym świetle więcej widać i musimy wyznawać swoje grzechy, musimy też coś robić swoim sercem, konfrontować różne postawy, które są nieodpowiednie, ale z tym oczyszczeniem przychodzi też światło odnośnie różnych dziedzin naszego życia, co mamy robić, w jakim kierunku podążać, jak mamy traktować innych ludzi, w jaki sposób zachowywać pokorę, jak mamy wychowywać nasze dzieci, w jaki sposób mamy w naszej pracy się zachowywać. Ja Ci dziękuję za światło, które wnosisz do mojego życia.
Dziękuję Ci, że nie muszę błądzić, że nie muszę cały czas szukać jakichś latarek czy zapałek, czy jakichś innych świateł przez ludzi skombinowanych, ale mam dostęp do Twojego światła, które się nigdy nie kończy, które jest wieczne, wspaniałe, piękne i mogę wpatrywać się w to światło, które w końcu zaczyna być też częścią mnie, częścią mojej natury. Ty mnie przemieniasz, Ty mnie opromieniasz, Ty dajesz nie tylko światło, ale dajesz też ciepło, dajesz zrozumienie głębszych spraw. I te głębsze sprawy są tak smaczne, tak sycące. Dziękuję Ci za to, Boże. Dziękuję Ci, że Ty jesteś dobrym Bogiem, że Ty jesteś szlachetnym Bogiem. Nie byle jakim, nie takim jak niektóre narody mają, tylko jesteś Bogiem, który przerasta moje zrozumienie, który mnie zachwyca swoją szlachetnością, swoją dobrocią, który za każdym razem pokazujesz mi jakiś nowy szczegół, jakiś nowy odcień spraw, o których nie miałam pojęcia i uczę się od Ciebie. Każdego dnia uczę się nowych rzeczy. I to mnie zachwyca, to mnie pociąga, to sprawia, że chcę z Tobą być jeszcze bliżej. Cieszę się, że będę mogła całą wieczność z Tobą spędzić. Wychwalam Ciebie, mój Boże. Wychwalam Ciebie, bo jesteś wspaniałym Bogiem. Nie ma drugiego takiego na świecie. I dziękuję Ci, że mnie znalazłeś, że nie muszę się gdzieś tam błąkać. Byłam jak ta moneta zagubiona, ale Ty mnie znalazłeś. Ty mnie wziąłeś do swojej rodziny. Ty się cieszysz mną i cieszą się Twoi aniołowie, że znalazłam się, że, że należę do Ciebie, że nic mnie od Ciebie nie odciągnie nigdy, że całą wieczność będziemy mogli spędzić razem. Dziękuję Ci za Jezusa Chrystusa, za to, że On zdecydował się przyjść tutaj na ziemię i roztoczyć światło w moim życiu. Że mogłam zobaczyć, co jest prawdą, co jest fałszem, co jest od diabła, a co jest od Ciebie. Że uczysz mnie to rozpoznawać. Twoje światło wnosi zrozumienie. Chwała Tobie, Boże. Chwała Tobie za to, że Ty jesteś, że Ty trwasz i że Twoje światło nie jest takie delikatne, że można je czymś przyćmić, tylko że jesteś mocny i silny, jesteś potężniejszy niż jakikolwiek człowiek, niż demony, niż szatan. I Twoje światło będzie świeciło na przekór moim wrogom, na przekór ludziom, którzy mają niegodziwe zamiary i będziesz zwyciężał krok po kroku, kawałek mojego życia po kawałku, coraz bardziej jaśniejąc, coraz bardziej pokazując swoją chwałę. Dziękuję Ci za Twoją obecność w moim życiu i za to, że, że mam do Ciebie przystęp, że nie muszę się bać Ciebie, że nie muszę jakiejś ceremonii odprawiać, żeby przyjść do Ciebie, że po prostu mam przystęp w duchu. Chwała Tobie za to. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen, kochani. Dziękuję Wam za ten poranek. Zachęcam Was do tego, żebyście teraz spędzili troszeczkę czasu z Bożym Słowem. Może otwórzcie Ewangelię Jana, przeczytajcie cały ten rozdział, jest niesamowity. A ja Was błogosławię i widzimy się jutro w środę. Do zobaczenia. Pa, pa!
With our windows down. Whoa, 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 whoa. Oh. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Oh. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa.